Dzisiaj Komisja Śledcza składa zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro. Szanowni Państwo, zebraliśmy materiał dowodowy, zarówno jawny, jak i niejawny, który pozwolił nam na sformułowanie zawiadomienie o przestępstwie. Zbigniew Ziobro jako minister sprawiedliwości ponosił pełną odpowiedzialność za wydatkowanie środków z Funduszu Sprawiedliwości. To on był dysponentem Funduszu Sprawiedliwości i to on nie dopełnił ciążących na nim obowiązków dbania o Fundusz Sprawiedliwości, fundusz, który miał trafiać do ofiar przestępstw. Dlatego też kwalifikacja prawna złożonego przez nas zawiadomienia obejmuje czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden i dwa Kodeksu Karnego w związku z dwieście osiemdziesiąt cztery paragraf drugi Kodeksu Karnego oraz w związku z dwieście dziewięćdziesiąt cztery paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z dwieście dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzy oraz w związku z jedenaście paragraf dwa Kodeksu Karnego. To jest pierwszy czyn, który sformułowaliśmy w stosunku do Zbigniewa Ziobro. Drugim zarzutem jest czyn z artykułu dwieście sześćdziesiąt pięć paragraf drugi Kodeksu Karnego w związku z artykułem osiemnaście paragraf trzy Kodeksu Karnego. Szanowni Państwo, pomimo iż służby w Polsce ostrzegały przed niebezpieczeństwem związanym z możliwością wypływania danych pozyskanych przy pomocy tego narzędzia, Zbigniew Ziobro podjął decyzję o przekazaniu środków celem nabycia Pegasusa, właśnie umożliwiając w ten sposób pozyskanie materiałów przez obce służby, w tym przypadku przez Izrael, przez firmę, która to narzędzie stworzyła. Kolejnym zarzutem do Zbigniewa Ziobro jest artykuł dwieście sześćdziesiąt dziewięć b, paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z artykułem osiemnaście paragraf trzy Kodeksu Karnego. Co to oznacza? Że pozwolono na to, by wbrew opiniom prawnym polskiej policji wykorzystywać narzędzie do przełamywania zabezpieczeń bez podstawy prawnej. Szanowni Państwo, wymiar sprawiedliwości został zdewastowany za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast dzisiaj skończyły się czasy bezkarności. Dzisiaj składamy zawiadomienie na Zbigniewa Ziobro, również załączając dowody z dokumentów, które wraz z tym zawiadomieniem trafią do Prokuratury Krajowej. Czasy bezkarności się skończyły. Zawiadomienie w Prokuraturze Krajowej.
Szanowni Państwo, Zbigniew Ziobro zatrzymany i przymusowo doprowadzony, później przesłuchany, a wreszcie dzisiaj na Zbigniewa Ziobro doniesienie do prokuratury za czyny, o których powiedziała pani przewodnicząca. Nie mamy złudzeń i wątpliwości, że Zbigniew Ziobro unikał stawiennictwa przed komisją właśnie dlatego, że nie chciał, żeby wpłynęło na niego zawiadomienie do prokuratury. Zwlekał, kombinował, ale my byliśmy konsekwentni i zdeterminowani, dlatego tak uporczywie dążyliśmy do tego, żeby od niego te zeznania odebrać. Zbigniew Ziobro w zeszłym tygodniu w poniedziałek powiedział bardzo jednoznacznie. Po przejęciu władzy przez Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęły się działania, żeby nabyć Pegasusa. Sam ostentacyjnie powiedział, że był inicjatorem, pomysłodawcą i tak na dobrą sprawę od samego początku Zbigniew Ziobro wiedział, po co ten system ma być kupiony. Nie po to, żeby chronić obywateli naszego kraju i nasze państwo od zwyrodnialców, terrorystów, złoczyńców, przestępców, bandziorów, tylko po to, żeby mieć bata politycznego na swoich oponentów, na niezawisłych sędziów, na niezależnych prokuratorów, na obiektywnych dziennikarzy. Po to był właśnie Pegasus. Myśmy udowodnili podczas pracy w Komisji Śledczej, że osoby, które były inwigilowane, podsłuchiwane, do tej pory nie mają żadnego zarzutu, a ich telefony były zainfekowane przez kilka miesięcy i tutaj chyba najlepszym dowodem i przykładem jest małżeństwo państwa Brejzów. Gdyby koalicja piętnastego października nie wygrała wyborów, pewnie dzisiaj nikt o Pegasusie by nic nie usłyszał, bo tak jak to mówił kiedyś Zbigniew Ziobro, to jest jakiś koń ze skrzydłami albo jego koledzy, którzy mówili, że to jest jakaś konsola do gier. Myśmy złożyli zobowiązanie wobec wyborców. Wszyscy ci, którzy łamali prawo, wszyscy ci, którzy działali nielegalnie, będą mieli problemy z wymiarem sprawiedliwości. Dlatego dzisiaj składamy to zawiadomienie do prokuratury i to zawiadomienie jest w pełni kompletne po odebraniu zeznań od pana Ziobry. To zawiadomienie ma fakty, to zawiadomienie ma dokumenty, to zawiadomienie wreszcie ma zeznania pana Ziobry. Liczymy na to, że prokuratura bardzo szybko na bazie zebranego materiału przez nas i e, przesłuchań, które przeprowadziliśmy, będzie chciała postawić zarzuty dla pana Ziobry. Szybko sformułuje akt oskarżenia, a na samym końcu niezawisły sąd wymierzy właściwą karę. Dość bezkarności w naszym kraju. Żaden obywatel nie może mieć poczucia, że władza że władza PiSu nielegalnie, niezgodnie z przepisami go podsłuchiwała po to, żeby wiedzieć, co robi, co myśli, co planuje. A tak właśnie Prawo i Sprawiedliwość chciało i tak właśnie Prawo i Sprawiedliwość działało.
Drodzy Państwo, w oparciu o zgromadzone dowody przez Komisję Śledczą do spraw Pegasusa i dorobek zespołu prokurat- prokuratorskiego, uważam, że kara pozbawienia wolności, z którą spotkać się może Zbigniew Ziobro, to może być nawet piętnaście lat. Te czyny, które mu zarzucamy, szczegółowo opisane, mają szeroką podstawę prawną. Ja chcę tylko zwrócić uwagę, że wśród tych czynów, oprócz przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków, oprócz ujawnienia informacji niejawnych, prawdopodobnie informacje z Pegasusa wyciekały po prostu do obcego wywiadu. Oprócz przywłaszczenia środków publicznych, przywłaszczenia, czyli dysponował nimi jak swoimi, choć nie miał do tego podstawy prawnej. I oprócz działania na szkodę interesu publicznego jest również wątek jego osobistej korzyści. Dlatego, że system Pegasus był zakupiony przez PiS po to, żeby nigdy władzy nie oddać. Po to, żeby domknąć system i po to, żeby mieć właściwie absolutne wyjście na prywatność również liderów ówczesnej opozycji. Kompilacja tych zarzutów sprawia, że ta upiorna polityka Zbigniewa Ziobro powinna być w tej chwili w sposób rzetelny, w oparciu o dowody, które przedstawiliśmy, zbadana przez prokuraturę i z tego miejsca mamy bardzo wyraźne oczekiwanie do zespołu prokuratorskiego i do samej prokuratury o wszczęcie jak najszybciej tej sprawy. Dlatego, że jest realne ryzyko, że Zbigniew Ziobro będzie w dalszym ciągu mataczył w sprawie Pegasusa, że będzie udzielał swego rodzaju pomocnictwa osobom, które już mają postawione zarzuty, oraz moja osobista obawa o to, że ucieknie na stałe za granicę. Dlatego szereg dowodów zawiadomienia, dotychczasowy dorobek komisji, która była nazywana bezzemną, a dzisiaj pokazujemy nasz pazur, jest ujęty w tym zawiadomieniu i oczekujemy jak najszybszego wszczęcia sprawy. Dziękuję.
Dzień dobry. Zaprosiliśmy Państwa tutaj przed gmach Ministerstwa Sprawiedliwości, ponieważ to tutaj się zaczęło. Tak jak zeznał na komisji Zbigniew Ziobro, to on był inicjatorem zakupienia cyberbroni do inwigilacji Polaków. I to pieniądze podległe, będące w dyspozycji ministra sprawiedliwości, które miały służyć ofiarom przestępstw, zostały wytransferowane do C B A na zakup narzędzia od izraelskiej firmy, mimo ostrzeżeń ze strony A B W, policji, że takie materiały mogą nie być możliwe do wykorzystania w sądzie i które wskazywały na ryzyka, że izraelska firma, a tym samym dla każdego, kto orientuje się w temacie izraelskie służby specjalne, mogą wejść w posiadanie zarówno informacji, kim interesują się polskie służby, ale także i to, jakie materiały właśnie mogą być pozyskane. Ponieważ Zbigniew Ziobro zdefraudował de facto środki Funduszu Sprawiedliwości, wydając je niezgodnie z prawem, Jak wynika z zebranego materiału w porozumieniu z ministrem koordynatorem Mariuszem Kamińskim, a w ukrywaniu tego faktu przed premierem i przed wicepremierem do spraw finansów państwa, to istotnym i zasadnym jest zbadanie tej sprawy jak najszybciej przez prokuraturę i oczekujemy, że prokuratura potraktuje tę sprawę z najwyższym priorytetem. Proszę też zwrócić uwagę, że nawet w trakcie zeznań przed komisją Zbigniew Ziobro nadal stawiał się ponad prawem i groził członkom komisji, że kiedy tylko wróci do władzy, to on zrobi z nami porządek. To nie są kanony państwa demokratycznego. Dziękuję.
Proszę Państwa, znajdujemy się przed Ministerstwem Sprawiedliwości i właśnie o ową sprawiedliwość i odpowiedzialność chodzi. To jesteśmy winni naszym obywatelom, aby ci, którzy działali w sposób nieuczciwy, nielegalny, ponieśli za to odpowiedzialność. I absolutnie żadna sprawowana funkcja, immunitet, urząd nie może stanowić tarczy dla bezprawia. To dzisiaj w sposób jednoznaczny podkreślamy i będziemy niezwykle konsekwentni w tych działaniach, aby obywatele wiedzieli, że każda nieuczciwa osoba, szczególnie ci, którzy sprawują najwyższe urzędy, będą ponosili odpowiedzialność za swoje czyny, a właśnie o tych ludziach, jak Zbigniew Ziobro, dzisiaj mówimy, którzy sprawowali najwyższe funkcje, najwyższe urzędy. Dlatego też dzisiaj wzywamy także samego Zbigniewa Ziobro do tego, aby stanął przed wymiarem sprawiedliwości, aby tak jak wzywał przed laty i przez wiele lat wszystkich do tego, by byli uczciwi i byli odpowiedzialni, by sam dzisiaj takim się stał i tak jak kiedyś pragnął być takim wielkim rycerzem, który, który walczy o sprawiedliwość, by dzisiaj w pokorze stanął przed wymiarem sprawiedliwości i odpowiedział za swoje decyzje, za swoje czyny, bo tego dzisiaj wymagają obywatele i tego my jesteśmy winni obywatelom.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, powiedzmy sobie prawdę. Zbigniew Ziobro był architektem, architektem systemu, w którym służby specjalne oraz media, publiczne media działały nie po to, aby walczyć z terrorystami, walczyć z przestępcami, tylko po to, aby utrzymać, umocnić i nigdy nie oddać władzy przez Zjednoczoną Prawicę. To był jawny zamach na demokratyczne państwo prawa. To były jawne, jaskrawe nadużycia. To nie tylko było łamanie prywatności, ale to było łamanie demokracji. To było uzyskiwanie korzyści politycznej, korzyści wyborczej w procesie demokratycznym. To jest coś, co dyskredytuje pana Zbigniewa Ziobro z chęci pełnienia jakichkolwiek funkcji publicznych. W normalnym, demokratycznym państwie Zbigniew Ziobro spotkałby się z ostracyzmem. Już nigdy więcej nie zasiadałby na żadnych ważnych funkcjach. My jesteśmy za tym, żebyśmy rozliczyli to do cna, aby nikt nigdy w przyszłości nie wykorzystywał służb specjalnych, mediów publicznych do bieżącej walki politycznej. Te zbrodnie, bo to była, trzeba powiedzieć wprost, to była zbrodnia na demokracji. Nie tylko zbrodnia na prywatności obywateli, na e, prywatności reprezentantów obywateli, na politykach, na opozycji ówczesnej, ale to była przede wszystkim zbrodnia na demokracji. Zakup Pegasusa był przeprowadzony nie po to, by walczyć z terrorystami, nie po to, by służby specjalne miały nowoczesne narzędzia i zapewniały bezpieczeństwo. Znaczy, został zrealizowany tylko po to, aby zapewnić bezpieczeństwo panu Ziobrze i panu Kaczyńskiemu, żeby zapewnić ciągłość władzy. Dziękujemy tym samym także państwu jako opinii publicznej, jako dziennikarzom, że przyczyniliście się do tego, że o aferze i o użyciu Pegasusa usłyszała polska opinia publiczna. My jesteśmy w pełni zdeterminowani do tego, aby przed opinią publiczną ujawnić całą prawdę i pociągnąć do odpowiedzialności wszystkie te osoby, które były częścią tego systemu, który miał na celu umocnienie władzy Zjednoczonej Prawicy. Domknięcie systemu, co też już padło. Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Państwo się, się teraz szykują na ewentualne konfrontacje, bo też padła taka myśl ze strony pana senatora Brejzy, że można by zrobić konfrontację właśnie Zbigniewa Ziobry z nim.
My przesłuchaliśmy zarówno Krzysztofa Brejzę, Dorotę Brejzę jako pełnomocnika pana Krzysztofa Brejzy. Przesłuchaliśmy również prokuratorów, którzy prowadzili sprawę na bardzo różnych etapach. Przesłuchaliśmy Zbigniewa Ziobro. Mamy pełen obraz tego, w jaki sposób manipulowano no, danymi gromadzonymi przy pomocy Pegasusa, w jaki sposób wykorzystywano je w walce politycznej. Tutaj nam konfrontacja nie jest potrzebna. Absolutnie wszystko wychodzi na, z materiału, który zebraliśmy podczas przesłuchań, które przeprowadziliśmy jako komisja. Dlatego nie widzę, żeby była potrzeba przesłuchiwania w sposób konfrontacyjny Krzysztofa Brejzy i Zbigniewa Ziobro. Poza tym prokuratura w zespole trzecim również zajmuje się dogłębnie sprawą i analizą wszystkich materiałów. Mamy wprost już wykazane, że Zbigniew Ziobro kłamał, mijał się z prawdą, nawet podczas przesłuchania przed komisją śledczą.
Kiedy w takim razie możemy się spodziewać zakończenia pracy, raportu z, z tego, co przez te ostatnie czasie robiliście?
Myślę, że koniec roku to jest też koniec pracy komisji. My przygotowujemy się do tego właśnie gromadząc cały materiał. Ja przypomnę, że to, co możemy Państwu powiedzieć, zajmuje część tylko tego, nad czym pracujemy. Ogromna część materiału to są dokumenty niejawne i ta część i ten raport również będzie obejmował część niejawną i myślę, z końcem roku będziemy kończyć pracę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.